W dzisiejszym filmiku pokażę, jak przygotować sok z melona, jabłek i pomarańczy. Mam nadzieję, że mój pomysł Wam się spodoba. A więc tak, co nam będzie potrzebne? Połówka melona, 2 jabłka i 4 pomarańcze. Z pomarańczy wyciśniemy sok, jabłka musimy obrać i pokroić i melona również pokroimy. Jabłka już są pokrojone, teraz pokażę Wam, jak kroję melona. Takie mniejsze kawałki. Teraz staram się nożem przejechać jak najbliżej skórki. I mam takie ładne cząstki melona. Teraz do blendera wrzucimy nasze pokrojone jabłka i kawałki melona. Bierzemy jedną pomarańczę, musimy ją przekroić na pół i wyciskamy sok. Jedna połówka, teraz druga. Wycisnęliśmy i teraz tutaj ten miąższ z góry też bierzemy i wkładamy do środka. Też nie chcemy go wyrzucić wcale. I teraz dodajemy wszystko do melona i jabłka w blenderze. Wlewamy. Teraz wycisnę sok z pozostałych 3 pomarańczy i również go doleję do blendera. Dodałam już do blendera sok z 4 pomarańczy. Teraz musimy wszystko zblendować. Już nam się wszystko ładnie wymieszało. Tutaj mam 4 pucharki do lodów, do których rozleję nasz sok. Jest on taki, ma taką kremową konsystencję dzięki temu, że zawiera melona w swoim składzie. Nasz sok będzie zawierał kawałki owoców. Mi to nie przeszkadza. Jeśli chcecie, to możecie dłużej miksować. Mam nadzieję, że mój pomysł na sok Wam się spodobał. Życzę smacznego!